Witam serdecznie wszystkie koziorożce w czytaniu miesięcznym. Dla Was jest to czytanie na miesiąc styczeń i w tym czytaniu sprawdzimy sobie energie główne plus dodatkowo karta rada, miłość, uczucia, relacje oraz mm, praca, finanse, sprawy materialne. I drogie koziorożce, przechodzimy już do energii głównych dla Was na miesiąc styczeń. Co w tym miesiącu dla Was w energiach głównych? Co w miesiącu styczniu dla zodiakalnych koziorożców? I patrzymy, kochani. Karta wieży, szóstka mieczy i koło fortuny. I patrzymy dalej. Jaka karta rada dla koziorożców? Jaka karta rada? Co jest radą dla koziorożców? Co koziorożec powinien zrobić w tej sytuacji? I dwójka monet na spodzie talii. Kochani, rada to jest szóstka kielichów. I patrzymy, co dla Was. Wieża, szóstka ym, mieczy i koło fortuny. Więc i dobrze, i źle. Niekoniecznie źle, moi drodzy. Wieża, czy jakieś zmiany się szykują u Was? Niekoniecznie, być może na które być, jesteście przygotowani, być może te, te zmiany dopiero nadejdą, ale myślę, że to, to już są sprawy, o których wiecie. Sprawy po prostu, które już były, mm, zmierzały ku końcowi, już wiedzieliście, że prędzej czy później to będzie musiało się skończyć, że wy będziecie musieli zakończyć, bo ja myślę, że to od was wychodzi to zakończenie, odejście od spraw, od jakiegoś hałasu, od jakiegoś e, chaosu, który po prostu powodował was tyle mm, nieprzyjemnej energii, że nie wytrzymaliście i postanawiacie odchodzić w tym miesiącu od takich energii, od takich spraw, sytuacji, ludzi, relacji, cokolwiek by to nie było. I macie koło fortuny, czyli zmiany. To jest czas, właśnie odpowiedni czas na zmiany. To też los was będzie popychał w kierunku zmian w tym miesiącu. Dlaczego? Z korzyścią dla was, żebyście wy odchodzili od sytuacji, które nie są dla was korzystne w żadnym stopniu. I wy już macie tą świadomość i widzę w was też już w końcu mm, tą odwagę na to, żeby się zdobyć, żeby odejść. E, karta rada, czwórka kielichów, moi drodzy. To też jest takie zastanawianie się, a może jednak zostać e, przy tej sytuacji, przy, w tej relacji. Mm, cokolwiek by to nie było, myślicie, że jeszcze to jest taka dla was strefa komfortu, przy której trwacie i nie chcecie odchodzić za bardzo, ale już wiecie, że jest coś lepszego dla was. Wiecie, To jest tak, że nie ma dla Was zamkniętych drzwi. Jedne te drzwi musicie zamknąć, ale macie od razu nowe drzwi otwarte dla Was. Mm, więc tak naprawdę nie zostajecie bez niczego. Nie kończy się dla Was nie wiadomo co i zostajecie sami na lodzie. Nie, bo tutaj już od razu szanse macie, możliwości, nowe energie, z których warto skorzystać i karta rady to jest właśnie skorzystanie z tych energii. Porzuć już tą strefę komfortu, mm, drogi koziorożcu, już nie myśl o tym. Przyzwyczajenie minie, odrzuć przyzwyczajenie, pójdź w nowe, w lepsze, to co jest bardziej korzystne dla ciebie. I to też te sytuacje, nawet jeśli ich nie zmienicie, to myślę, że prędzej czy później one po prostu i tak będą się zakańczać. Ale temu sprzyja Wam energia w tym miesiącu, wiem, więc na tym warto się skupić. Dwójka monet na spodzie talii, tak? Czyli wahacie się co chwilę. Tu z jednej strony byście już chcieli zmienić, już jesteście gotowi do zmiany i zaraz znowu wracacie do, do tej energii, która nie jest dla Was korzystna, która jest ciężka, która jest obolała. I tak się miotacie, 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 aż w końcu przychodzi miesiąc styczeń, w którym te zmiany w końcu nadchodzą. Dzieją się już takie rzeczy, że czy, czy też takie sytuacje Was spotykają, z którymi już po prostu nie jesteście w stanie sobie poradzić i odchodzicie, bo Wy macie wybór, Wy macie wybór, żeby się od tego odsunąć i odejść. I pójść w lepsze, bo lepsze już czeka, lepsze jest na wyciągnięcie ręki. I taka jest rada, drogi koziorożcu, idź po lepsze. Nie, nie myśl za dużo, bo im więcej będziesz myśleć, tym mniej będziesz zmieniać i bardziej trwać przy tym, co dla ciebie niekorzystne. Miłość, uczucia. Miłość, uczucia dla koziorożców w styczniu. Już patrzymy, drogie koziorożce, co w tej, e, co w tych sprawach sercowych u was na miesiąc styczeń. Miłość, uczucia, relacje, koziorożec. Miłość, uczucia, relacje, koziorożec w miesiącu styczniu. Miłość, uczucia, relacje w miesiącu styczniu dla koziorożców. Patrzymy. Karta kapłanki. Ósemka monet. I piątka kielichów. Drogie, drogie, drogie koziorożce. Siódemka. Siódemka. Um, kielichów na spodzie talii. Tutaj was czekają jakieś odejścia być może. I dość poważne zmiany. Mm, ale co tutaj się nam pokazało przede wszystkim? Skupienie się na sobie, na swojej intuicji, na tym, co podpowiada wam intuicja, słuchanie przekazów z zewnątrz, tak? Czyli mamy jakiś sygnał ostrzegawczy w jakiejś relacji. Będziecie się tutaj przyglądać w relacjach, w znajomościach, w nowych, zarówno w nowych znajomościach, które się będą pojawiać, jak i w znajomościach, które macie. Mogą to być przyjaźnie, mogą to być miłości, mm, um, a więc wszelkiego rodzaju relacje, czy też znajomości.
Wy tutaj się wyciszycie. Ja mam wrażenie, że to będzie miesiąc izolacji. Wy tutaj nie będziecie za, du- za dużo działać, tylko będziecie um, obserwować um, bacznie pewną znajomość i być może w coś się zaangażujecie mimo wszystko, w jakąś znajomość, w jakąś relację, bądź będziecie chcieli coś odbudować, a pokazuje się karta straty e, mimo wszystko. Mm, czyli może być tak, że pewna relacja już nie idzie w dobrym kierunku, ale wy jeszcze obserwujecie, jeszcze próbujecie jakoś to naprawić, e, a mimo wszystko może się to nie udać. Jesteście pogubieni troszkę, drogi koziorożce, w miesiącu styczniu w uczuciach, mm, bo tak jakbyście chcieli na różne sposoby naprawić tę sytuację, bądź z różnych możliwości skorzystać, bo te możliwości będą, a czy też różne możliwości, możliwości naprawienia sytuacji, a nie będziecie wiedzieli, w jaki sposób to podejść, żeby było jak najlepiej. Mm, może być tak, że też będziecie chcieli od kogoś odejść, a ten sposób być może nie do końca będzie najlepszy, bo tak jakby mm, w jakiś sposób będziecie chcieli pracować nad relacją, żeby ją zakończyć. Tak to się tu pokazuje, ale głównie skupienie się na sobie, na swojej intuicji, więc tak naprawdę skupiacie się przede wszystkim na sobie w tym miesiącu, drogie koziorożce, zwłaszcza jeśli chodzi o uczucia, to wy będziecie wybierać, obierać nowe drogi, wybierać, co chcecie robić dalej, jak chcecie robić dalej. Wy będziecie tutaj pracować i mm, obmyślać, w jaki sposób będzie najlepszy, choć być może nie ma najlepszego sposobu na rozstanie. Może być też tak, że trzymacie nadzieję przy tym, że jeszcze z kimś uda wam się coś odbudować, a może być tak, że ta druga osoba niekoniecznie będzie chciała. Więc to może działać w dwie strony. No to już musicie pomyśleć, jaka sytuacja pasuje do was najbardziej, drogie koziorożce. Więc tak to wygląda. No mimo wszystko szykuje się jakieś, jakieś zakończenia bądź jakieś zmartwienia, smutki, bo coś nie pójdzie do końca po waszej myśli, mimo że włożycie w to dużo pracy czy dużo serca. Finanse, sprawy materialne, finanse, praca u koziorożców w miesiącu styczniu. Sprawy materialne, praca, finanse w styczniu dla koziorożców. Dziesiątka kielichów, dwójka kielichów i dwójka buław. No kochani, jeśli chodzi o pracę, to bajka wręcz, energetycznie bardzo fajna energia. Tylko tutaj znowu pokazują się przeżywanie jakiejś straty. Być może te sprawy u-, e, uczuciowe będą gdzieś wpływały na wasze poczucie mm, psychiczne i może gdzieś to się przejawiać w waszej pracy, że będziecie mieli jeszcze jakieś powracające myśli do tej sytuacji, która nie Odczuwacie ją jako stratę, tak jakbyście coś stracili, próbujecie coś naprawić, ale nie wiecie do końca, nie widzicie efektów tego naprawiania. A jeśli chodzi o pracę, no tutaj spełnienie jest, jest to szczęście, są dobre współprace, ludzi pomocni dla Was i też takie zastanawianie się nad tym, co chcę dalej robić, jeśli chodzi o te finanse, jeśli chodzi o pracę. Być może niektórzy będą zastanawiali się, może się pojawić szansa jakiejś fajnej współpracy, będziecie się zastanawiać nad tym, czy nie zmienić swojej dotychczasowej pracy, bo ta współpraca z kimś innym będzie dla Was bardziej korzystniejsza się wydawała. A więc tego typu sytuacje tutaj się pokazują i możecie na chwilę przystopować, żeby zastanowić się właśnie, co chcę robić dalej. To też od rodziny, od przyjaciół może być jakaś propozycja korzystnej współpracy, a Wy być może już coś macie i będziecie po prostu myśleć, bądź dostaniecie ze swojej pracy jakiś awans, coś takiego, nowe, nowe zlecenie, nowy projekt i to będzie dla Was dużym wyzwaniem, które byście mimo wszystko jednak chcieli podjąć. Będziecie się zastanawiać po prostu, czy to zrobić, czy nie, bo może to się wiązać na przykład z jakimś wyjazdem, czy jakimś większym wkładem pracy od Was, większy wkład czasu też w pracę. Więc bardzo korzystne możliwości, bardzo korzystne współprace. Sama atmosfera w pracy powinna być korzystna z możliwością jakiegoś rozwoju, jakiegoś pójścia do przodu. Korzystne jakieś takie awanse dla niektórych, czy jakieś nowe, fajne propozycje, które będą wymagały podjęcia waszej decyzji, bo tutaj do niczego nie będziecie zmuszani. Będą fajne energie, a co wy z tym zrobicie, będzie zależało tylko i wyłącznie od was, więc bardzo korzystnie w tym miesiącu styczniu to wygląda dla was, drogie koziorożce, jeśli chodzi o sprawy mm, zawodowe. To było czytanie dla was. Życzę wam, kochani, wspaniałego miesiąca. Wyciągnijcie z tego czytania to, co najlepsze, to, co mm, nie jest dla was, zostawiacie za sobą. Życzę wam wszystkiego dobrego. Jeśli czytanie wam się podobało, zachęcam do zostawienia reakcji, a my widzimy się w kolejnych czytaniach na moim kanale.